Cześć. Wiem, że wyglądam inaczej niż wyglądam zawsze na filmikach. Że nie wyglądam dobrze, że jestem w żonobijce i mam rozczochrane włosy, ale dzisiaj nie jest to ważne, bo chcę Wam opowiedzieć historię. Moją historię, która zdarzyła się szesnaście dni temu. Jeżeli jesteś osobą, która, która planuje zacząć brać narkotyki, która romantyzuje narkomanię, która myśli, że to jest fajne, że to jest euforyczne, że to pomaga. Jeżeli chcesz w to iść, ale jeszcze się zastanawiasz, albo jesteś na początku, to proszę wysłuchaj mojej historii. Bo przez narkotyki dwie minuty dzieliły mnie od zgonu, od śmierci. I może zabrzmi jak wujek dobra rada, ale nie, ja po prostu opowiem wam szczerze historię, co jest dla mnie w kurwa ciężkie, żeby to opowiedzieć, bo sam jeszcze mam traumę po tym. Ale o tym powiem później. Najpierw po prostu opowiem, co się stało i dlaczego dwie minuty dzieliły mnie od śmierci. Byłem w ciągu narkotykowym cztery, pięć dni, nawet nie pamiętam, bo straciłem rachubę czasu. Nie spałem przez ten czas i brałem stymulanty wszelakiego rodzaju. I brałem opiaty. Brałem doretę, brałem, brałem heroinę. No i do tego właśnie stymulanty, amfetamina, kryształ. Przez pięć dni. Ciągle non stop, bez spania. I ostatniego dnia była u mnie moja dziewczyna, Kasia. Był to właśnie ten pi- czwarty, piąty dzień ciągu, gdzie ja nie spałem, gdzie tylko ćpałem i nie robiłem nic. Po prostu zagubiłem się w ciągu, straciłem rachubę czasu. I nie mogłem pójść spać, nie mogłem przerwać tego ciągu. Kasia poszła się myć, a ja w tym czasie, chwilę przedtem biorąc doretę i heroinę, wziąłem trzy ksanaksy. Nie myśląc. Ponieważ ja myślałem, że mój umysł działa, bo był zaślepiony narkotykami. Natomiast nie, nie myślałem za wiele i, i nie... Totalnie zapomniałem o fakcie, że jak wiecie bądź nie, a mam nadzieję, że nie wiecie, ponieważ nie bierzecie, opiaty plus benzodiazepiny równają się depresją oddechową. Czym jest depresja oddechowa?
Twój organizm po prostu przestaje oddychać, a ty nawet tego nie czujesz, bo jesteś znieczulony benzodiazepinami i heroiną. I było to tak, wziąłem te Xanaxy i poszedłem sobie na szluga na balkon. W tym czasie moja dziewczyna skończyła się myć, przyszła do mnie na balkon też na, też na szluga. Ja mówię do niej, ej Kasia, wziąłem Xany, więc pójdę spać, w końcu przerwę ciąg i, i zasnę i, i trochę odpocznę. A ona spojrzała się na mnie z przerażeniem w oczach i powiedziała, kurwa, Sagi, co, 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 co ty odpierdoliłeś? Przecież ty umrzesz. I wtedy zrozumiałem, co, co się stało. Wtedy przypomniałem sobie o tym i zrozumiałem, że jestem w sytuacji bez wyjścia. Ponieważ te ksany już mi się wchłonęły. Parę minut później zaczęła się depresja oddechowa. Pamiętam jak... Pamiętam urywki, bo, bo mój mózg był niedotleniony i, i traciłem pamięć. Więc pamiętam urywki, pamiętam to, jak siedziałem na łóżku, rozmawiałem z Kasią, nawet nie wiem o czym. A ona mówi, Sagi, czy ty czujesz, że, nie, że, się, się, że się dusisz? A ja mówię, nie, czemu? Czuję się okej. A, a Kasia mi mówi, ty oddychasz tak mniej więcej raz na minutę. Ja tego nie czułem, ponieważ byłem znieczulony. I potem Kasia zaczęła mierzyć mi ciśnienie, cały czas sprawdzała mi puls. A ja pamiętam tylko urywki. Pamiętam, jak wzięła moją rękę, zrobiła tak i powiedziała, Sagi, ty jesteś sztywny. Ty masz niedotleniony mózg, bo już jesteś sztywny. A ja nie czułem tego, że nie oddycham. Chwilę później straciłem, wszedłem w psychozę. Czym jest psychoza? Psychoza jest czymś, jest czymś takim, że traci się świadomość i robi się rzeczy i mówi się rzeczy, których nigdy by się nie zrobiło, najczęściej bardzo agresywne. Pamiętam, znaczy nie pamiętam, przepraszam, nie pamiętam nic z tego, ale Kasia mówiła, że się na nią rzuciłem, że, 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 że się z nią szarpałem, że próbowałem wyskoczyć przez okno. Ja tego nie pamiętam. A w tym czasie cały czas oddychałem coraz mniej. Potem pamiętam, jak siedziałem znowu na łóżku i Kasia przyszła do mnie i powiedziała: Sagi, słuchaj, zadzwoniłem do twojej mamy i wezwaliśmy pogotowie. Ja, będąc w szpitalu psychiatrycznym już w tym roku raz, a będąc ogólnie chyba osiem czy siedem razy, nie wiem, straciłem rachubę i nie będę teraz tego liczyć, bo to nie jest istotne, wiele razy Dostałem po prostu paniki, że znowu tam trafię. Ale nie bałem się samego pobytu w szpitalu, a bałem się tego, że nie będę miał co ćpać. Bałem się trzeźwości, bo zapomniałem o tym, czym jest trzeźwość. Bo z ciągu wchodziłem w ciąg. I z ciągu wchodziłem w ciąg i tak w kółko. Jak chomik w, w kółeczku, nie mogłem z tego wyjść. I w tej panice, ledwo oddychając, wybiegłem z klatki w koszulce i w majtkach. Na klatkę schodową zacząłem uciekać i na półpiętrze padłem. Padłem i przestałem zupełnie oddychać. I dosłownie umierałem mojej dziewczynie na rękach. Przez narkotyki. Przez to, że sam podjąłem decyzję o tym, że będę brać, sam to wziąłem, tak zraniłem moją dziewczynę, że musiała patrzeć, jak umieram jej na rękach. Potem przyjechała moja mama. To wszystko, co wam opowiadam, wiem tylko z opowieści, ponieważ ja byłem już nieprzytomny. Przyjechała moja mama i razem z moją dziewczyną, jed... moja dziewczyna robiła mi sztuczne oddychanie, a moja mama mnie reanimowała, ponieważ nie oddychałem już w ogóle. I takim sposobem dotrzymały mnie do przyjazdu karetki. I gdyby nie one, gdyby nie to, że zachowały taką powagę i nie spanikowały, widząc mnie sztywnego, sinego i nieoddychającego, faktycznie zrobiły coś, zaczęły mnie reanimować, zaczęły mnie ratować, to tylko dzięki temu żyję. Tylko dzięki temu doczekałem do karetki. Gdyby nie one, już by mnie tu nie było. Gdybym był sam w domu, udusiłbym się, nie wiedząc, że się duszę. Gdy przyjechała karetka, podali mi odtrutkę i okazało się, że no od śmierci dzieliły mnie około dwie minuty. A gdyby nie to, że moja dziewczyna i moja mama mnie ratowały, to bym po prostu tego nie przeżył, bo nie oddychałem zupełnie. Obudziłem się na sorze i pamiętam tylko urywki, ale to już nie jest istotne. Obudziłem się na sorze po dziesięciu godzinach, myśląc, że minęły jakieś dwie. Pytałem, pytałem obsługę, nie wiem jak to powiedzieć, no pielęgniarzy, ratowników, sanitariuszy, ktokolwiek tam był, Pytałem, który, który jest dzień, która jest godzina, bo totalnie nie miałem pojęcia. Wiedziałem, co się stało, ale nie wiedziałem, że stało się to aż tak dramatycznie, że moja mama, najbliższa mi osoba, najważniejsza mi osoba na świecie, widziała, jak nie oddycham. Przez to, że jestem narkomanem. I jeżeli myślisz, że narkotyki są fajne, że ci pomogą, że, że pomogą ci w depresji, że pomogą ci w smutku, bo ja tak myślałem, że są euforyczne, że to jest super zabawa, że, że, to, że, że to romantyzujesz, że ci się to podoba, to tak właśnie wygląda ćpanie. Biorąc, możesz umrzeć za każdym razem, kiedy bierzesz, bo czy przedawkować, czy popełnić taki błąd, jaki popełniłem ja, to jest chwila. A będąc naćpanym, myślisz, że zachowujesz zdrowy umysł, ale wcale tego nie robisz. I nawet jeśli powiesz, ale ja spróbuję tylko raz, nie ma czegoś takiego jak raz. Jeżeli spróbujesz raz, będzie kolejny i kolejny. I nim się obejrzysz, będziesz uzależniony od danej substancji. Opowiedzenie tej historii jest mi w kurwę, w kurwę ciężkie, bo no dzisiaj wyszedłem ze szpitala psychiatrycznego tak naprawdę szybciej ze względów rodzinnych, ze względów tego, że moja babcia jest w ciężkim stanie i, i sam jeszcze mam traumę. I tak naprawdę po za około dziesięciu dniach dopiero wyszedłem z derealizacji i zrozumiałem, że to faktycznie się stało, że to nie jest urojenie, że to nie jest sen. Ja jechałem na takiej derealizacji, że nie wiedziałem, co się dzieje, czułem tylko ból przez odstawienie. Na izbie przyjęć dostałem takiego ataku paniki, że zapięto mnie w pasy, ale nie dwa na ręce i na nogi, tylko sześć. Tak bardzo bałem się trzeźwości, bo jestem narkomanem i tego nienawidzę. I wiecie co? Jako osoba uzależniona od opiatów i stymulantów, ale tutaj mówimy o opiatach, przeżyłem skręt zapięty w, sześć pas, w sześciu pasach. Czyli tak naprawdę nie mogłem ruszyć niczym oprócz dłoni o tako. Krzyczałem z bólu, błagałem, żeby mi wypięli, ale tego nie zrobili. Ponieważ jestem narkomanem i narkomani tak są traktowani. Bo to my sami to wybraliśmy, my sami podjęliśmy tą decyzję.
I musi boleć, bo my sami to zrobiliśmy. Jeśli myślisz, że nie, nie, narkotyki mnie nie zabijają, to będzie tylko raz, będę nad tym panować, będę brać odpowiedzialnie. Wiecie co ja mówiłem kiedyś, że będę brać odpowiedzialnie? Co to kurwa znaczy brać odpowiedzialnie? Coś takiego nie istnieje. Albo bierzesz, albo jesteś odpowiedzialny. I wiecie co, ja, ja, ja myślałam, że mnie to nie, do, mnie to nie dotyczy, że ja faktycznie biorę odpowiedzialnie. I nim się obejrzałem, jechałem w ciąg za ciągiem. Schudłem nie wiem ile. Mam metr sześćdziesiąt i ważę czterdzieści kilo. A ważyłem około pięćdziesiąt, tak na oko. I wiecie, w jak, w jak krótkim czasie to się stało? W ciągu czterech, pięciu miesięcy. Nawet krócej. I dwie minuty dzieliły mnie od śmierci przez to, że sam wybrałem narkotyki i że sam się w to, w to wplątałem. To nie jest pierdolony rak. Ja sam sobie to zrobiłem. Sam sobie zniszczyłem organy. Sam sobie zniszczyłem ciało i schudłem. I zniszczyłem sobie zdrowie, ale i psychikę. Bo narkotyki nie są euforyczne. Będą euforyczne. Za pierwszym, drugim, trzecim razem. A potem będziesz brać, żeby przetrwać. Będziesz nienawidzić tego. Bo ja nienawidzę narkotyków. Nienawidzę tego, że jestem narkomanem. Brzydzą mnie one. A dalej biorę. Bo nie mogę przestać. Więc jeżeli chcesz brać, jeżeli myślisz o tym, żeby zacząć brać, to po prostu przemyśl tą historię. Bo ja też myślałam, że będę brać odpowiedzialnie. Ja też myślałam, że mnie to nie dotyczy. Że mnie nie dotyczą problemy zdrowotne. Że będę, że będę odpowiedzialny, będę brać tylko trochę, że wezmę tylko raz. Wiecie co? Ja heroinę powiedziałem, że wezmę tylko raz. Ogólnie ja jeszcze powiem tylko, ja jestem na, na nawrocie. Brałem wcześniej, ale nie byłem uzależniony od opiatów. I wiecie co? Powiedziałem, że heroinę wezmę tylko raz, by sobie przypomnieć to uczucie. Tydzień później byłem uzależniony, bo wpadłem w ciąg. Nie ma czegoś takiego jak jeden raz. Gdy to poczujesz, to będziesz brać dalej. Wyglądam jak wyglądam. Dzisiaj nie wyglądam, bo wyszedłem dopiero co ze szpitala, jestem w, żono, w żonobijce i po prostu zebrałem się na odwagę, by powiedzieć wam tą historię, by może uratować komuś życie albo uratować kogoś od tego pierdolonego nałogu.
Nienawidzę go. Nienawidzę narkotyków. I jeżeli naprawdę myślisz, że to jest fajne, że chcesz to zrobić, to szczerze, z całego serca, jako narkoman uzależniony od opiatów i od stymulantów, szczerze ci mówię, nie rób tego, to ci nie pomoże. Będzie tylko gorzej. Będziesz jak chomik w kółku. Będziesz brać, bo się źle czujesz, potem będziesz się źle czuł, bo wziąłeś, więc będziesz brał, bo się źle czujesz. I w takim kółku zapętlisz się tak szybko, że nie zorientujesz się, że jesteś w czarnej dupie. Tak jak jestem ja. Jeżeli wysłuchałeś tej historii do końca, bo jest ona w kurwę ciężka do powiedzenia dla mnie, jak i zapewne do wysłuchania dla was, no bo słuchanie o tym, że dwudziestotrzyletni typeczek umierał, nie oddychał przez narkotyki, na pewno nie jest fajne. I na pewno nie jest to przyjemny filmik, który obejrzy, obejrzeliście sobie do, do obiadku czy do kolacji. Ale po prostu chciałam to powiedzieć, by być może uratować komuś życie i uratować kogoś od nałogu. Więc jeżeli dotarłeś do końca, wytrzymałeś słuchanie tej historii, być może się powtarzam, być może pierdolę bez sensu, ale mówię to bez żadnego scenariusza, mówię to po prostu od serca, a naprawdę jest to dla mnie dalej traumatyczne, a minęło szesnaście albo siedemnaście dni. I ja dalej, mimo że już wyszedłem z derealizacji, po prostu nie dowierzam, że to się stało. Że tak straumatyzowałem moją mamę i moją dziewczynę. I taki głupi błąd może zdarzyć się każdemu, w każdym momencie, mimo że myśli, że to się nie dotyczy. Nienawidzę narkotyków i mówię to jako narkoman. I oddałbym wszystko, by cofnąć czas i tego nie brać. Dbajcie o siebie. I po prostu weźcie tę historię do serca, bo powiedzenie tego naprawdę jest dla mnie wstydliwe i ciężkie. Dbajcie o siebie, myślcie, co robicie i odsuwajcie się od narkotyków jak najdalej. Dzięki. Jak coś, to jestem w ogóle Sagi. I jakbyście chcieli, to możecie sobie wpaść na inne filmiki. Ale szczerze, nie obchodzi mnie to. Obchodzi mnie tylko to, by ten filmik, to głupie nagranie, na którym wyglądam jak gówno i pierdolę pewnie w kółko to samo, trafiło do osób, do których powinno trafić.
Pierdolę w kółko. Bo próbuję skończyć ten filmik i nie mogę. Ale po prostu jest to dla mnie bardzo ciężkie do powiedzenia. Ale i bardzo ważne, bo wiem, że to może komuś pomóc. Dobra, kurwa, kończę filmik, <laughs> bo, bo nie skończę go nigdy. Yy, naprawdę dziękuję, jeżeli dotarłeś do końca. Weź tą historię do serca i dbaj o siebie i podejmuj decyzję, zastanawiając się nie dwa, nie trzy, a nawet dwieście razy. Trzymajcie się. Jo. I nie, nagry- sorry za kucyk. Nie, nagrywając ten filmik nie jestem pod wpływem, uprzedzając pytania, bo te pytania padają często, kiedy mówię o narkotykach. Nigdy nie opublikuję nic w internecie pod wpływem. Ja po prostu jestem dziwny, dziwnie gadam i, i troszkę pierdolnięty jestem, ale no, no to, to, tylko wariaci są coś bardziej. Ale pod wpływem nie jestem i na żadnym innym filmiku nie byłem i nie będę. Bo nagrywanie dla mnie pod wpływem byłoby czymś obrzydliwym. Fajny kucyk mam, nie? <laughs> Dobra, bye!